Witaj! W tej animacji pokażemy Ci, jak zgłaszać nieprawidłowości w pracy. Dowiesz się, dlaczego jest to ważne oraz co możesz zgłaszać. Jeśli podczas pracy zauważysz coś niezgodnego z prawem, powinieneś to zgłosić. Nie ma znaczenia, kto jest za to odpowiedzialny: pracownik, kontrahent czy ktokolwiek inny. Jednym z przykładów naruszeń, które możesz zgłosić, jest korupcja, czyli przyjmowanie lub wręczanie łapówek. Innym przykładem jest zagrożenie związane z transportem. Na przykład, jeśli zauważysz przeładowany samochód ciężarowy albo niezabezpieczony towar w pojeździe dostawczym, zgłoś to. Możesz także zgłosić sytuacje, w których nasza firma szkodzi środowisku lub łamie inne zasady ekologiczne. Prawidłowe przechowywanie żywności jest również bardzo ważne. Jeśli zauważysz coś nieprawidłowego, zgłoś to. Dotyczy to także bezpiecznego przechowywania dokumentów i danych przetwarzanych elektronicznie. Dane osobowe muszą być odpowiednio chronione przed nieuprawnionym dostępem, utratą lub modyfikacją. Bezpieczeństwo systemów komputerowych to kolejny istotny obszar. Jeśli zauważysz jakiekolwiek zagrożenie, poinformuj nas o tym. Swoje zgłoszenie możesz wrzucić do specjalnej skrzynki lub przesłać mailem. Pamiętaj, że nie przyjmujemy zgłoszeń anonimowych. Pełny katalog naruszeń, które możesz zgłosić, znajdziesz w wewnętrznej procedurze Dr. Oetker oraz ustawie o ochronie sygnalistów. Twoje zgłoszenie jest poufne. Chronimy wszystkich, którzy zgłaszają nieprawidłowości. Dzięki Twojej reakcji dbasz o nasze wspólne bezpieczeństwo.